Z szybkością wiatru czas przemija, tak przeszło już tysiące lat i przejdzie nasze pokolenie przykładem przeszłych życia lat. I przejdzie nasze pokolenie przykładem przeszłych życia lat. Tak wieczność mknie dzień tego świata, nie pozostanie nawet cień i życie prędko tak ulata. I przyjdzie nasz ostatni dzień, i życie prędko tak ulata. I przyjdzie nasz ostatni dzień, a nasze głośne wychwalanie, te huczne dzieła ludzkich rąk, też runą przepaść bezpowrotnie, jak kamień w morzu spada w głąb, też runą przepaść bezpowrotnie, jak kamień w morzu spada w głąb. Więc po cóż na ten świat przyszedłeś, by cierpieć ból, wylewać łzy? Czyż po to tutaj się znalazłeś, by nie mieć szczęścia ani krzty? Czyż po to tutaj się znalazłeś, by nie mieć szczęścia ani krzty? Lecz wiedz, że jest i życie wieczne, z Chrystusem szczęście, pokój tam. Ach, patrz, jak życie Twe jest grzeszne, więc zawróć śpiesz do niebios bram. Ach, patrz, jak życie Twe jest grzeszne, więc zawróć śpiesz do niebios bram.